Wielka Sobota jest dniem milczenia, i dzisiaj właściwie nie ma o czym mówić. Chrystus umarł. Właściwie Kościół nie ma nic do powiedzenia bez doświadczenia zmartwychwstania. Krzyż, wydarzenie śmierci mistrza jest wydarzeniem, wobec którego można tylko milczeć. I Kościół nas do tego milczenia dzisiaj zaprasza i to milczenie ma dzisiaj dwa cele. Ważne, żebyśmy doświadczyli w tym milczeniu pewnej pustki, pewnego braku, zobaczyli to, że, że Jezus jest nam konieczny do życia, że bez Niego jesteśmy w jakieś ciemności. Drugim celem jest wzbudzenie pewnego pragnienia, tęsknoty za Jezusem, tak, byśmy ten dzień zmartwychwstania przeżyli jako pewną eksplozję, która wypełni naszą tęsknotę, nasze pragnienia.